Zadanie jedenaste. Dane jest wyrażenie a podzielone przez a dodać b, odjąć a kwadrat podzielone przez a kwadrat minus b kwadrat i wszystko podzielone przez a minus b dzielone na a kwadrat minus b kwadrat. No i mamy a i b należą do liczb rzeczywistych oraz a jest różne od b i od minus b. Mamy przekształcić wyrażenie do najprostszej postaci i obliczyć jego wartość dla podanego a i b. No to jak się za to zabrać? Mamy odejmowanie w pierwszym nawiasie. Jeżeli mamy odejmowanie, no to trzeba to tak przekształcić, żeby otrzymać wspólny mianownik. Czyli mnożymy zarówno licznik, jak i mianownik przez a minus b. Drugą część przypiszemy i mamy to podzielić przez a minus b przez a kwadrat minus b kwadrat. To się równa. No i już widać, że to będzie a kwadrat minus b kwadrat, tak zgodnie z wzorem na różnicę kwadratów. Czyli dostajemy jeden ułamek. W liczniku mamy a kwadrat minus ab, czyli a razy a to jest a kwadrat i a razy minus b to jest minus ab. No i pamiętamy o tym minus a kwadrat z drugiej części. I w mianowniku mamy a kwadrat minus b kwadrat. Teraz to dzielenie zamieniamy na mnożenie i odwracamy drugi, drugi ułamek. No i otrzymujemy. A kwadrat nam się skróci. Licznik drugiego ułamka skróci nam się z mianownikiem pierwszego. No i otrzymamy minus a razy b podzielone na a minus b. No jeżeli chodzi o przekształcenie, to by było na tyle. Teraz musimy podstawić a i b. No to zapiszmy minus ab podzielone przez a minus b równa się minus. Naszym a jest dwa przez pierwiastek z trzech, a naszym b jest minus jeden przez pierwiastek z trzech, z tym, że tutaj mamy mnożenie. A minus b zapiszmy dwa przez pierwiastek z trzech odjąć minus jeden przez pierwiastek z trzech Czyli przy mnożeniu mamy minus i minus daje nam plus. dwa razy jeden to dwa. Pierwiastek z trzech razy pierwiastek z trzech to trzy. No i na dole w mianowniku mamy dwa pierwiastki z trzech, minus i minus daje nam plus. jeden przez pierwiastek z trzech, czyli dwa przez trzy, dwie trzecie dzielone na trzy, dzielone przez pierwiastek z trzech. No jak dzielimy ułamki, to mnożymy przez odwrotność, czyli otrzymujemy dwa pierwiastki z trzech przez dziewięć i to jest rozwiązanie naszego zadania. Najprostszą postać, jaką nam udało się, udało się uzyskać, otrzymaliśmy w tym miejscu, a wynik po podstawieniu wynosi tyle.